No a we wszystkim w dzisiejszym odcinku sadzenie ziemniaków. Sadzarka nieprzesmarowana. Po robocie się przesmaruje. Dobra, ja wyjeżdżam tutaj, zasypuję, nie wiem, czy ja to wsypać mam wszystko ten nawóz. Nie wiem, ile tego nawozu pójdzie.
Co masz tu fajnego?
To jest Jaramila Saletra i saletrzak. Ktoś powie, o to nie jest ekologiczne, to jest dla mnie. Moi drodzy, to jest dla mnie, bo ziemniak musi mieć trochę azotu.
A dlaczego nie obornikiem?
Bo nie ma główien! Nie ma główien!
Mamy unowocześnioną sadzarkę, mamy dozownik zamontowany.
Tak będziemy go tu jakoś cyrklować, żeby...
Kto na bieżąco ogląda, to wie. No piękne te skawki. Będziecie jeszcze wybierać coś? To nie, czyli tylko te. Dobrze, dziś sadzenie ziemniaków, moi drodzy. Uff.
Co, mało będzie, Jarek?
No jeszcze mam tu dwa, 5 worków jeszcze.
No i co, jak myślisz, mało? To idź akumulator mi wymień i przynieś.
Masz latarkę? No to dwa, okej, dobra. Aj, oj.
No, także tutaj uśmiechają się ziemniaczki. Już chyba trzeci czy czwarty rok już są tutaj z nami razem.
Jaka odmiana?
A ja nawet nie wiem.
Bella Rosa?
Czerwona. Skrzynkę trzeba wziąć, wiesz? Tam skrzynkę wcześniaków weźmiesz.
Jaką skrzynkę?
Wiesz, tu 50 ma wejść.
Ile tu wchodzi? 25 kg? 50?
50. Słuchaj, to wiaderko ma chyba...
Wiaderko ma 20 litrów.
Oj, czekaj, zamieszam jeszcze. Musi mieć ziemniak, musi mieć azotu. Fajny taki wąski, podoba mi się. Ile tu tego sypać, prawda?
Regulować, sterować trzeba.
Będzie się kręcić, prawda? Wiecie, ja to też w sadzarce do tytoniu to też ze 2 lata troszeczkę za mało nawozu dałem. Nikim się nauczyłem, bo na początku dawaliśmy po wierzchu, tak olejo, tak jak w siewniku. I dopiero jak żeśmy dali w rydlinie, tak troszkę głębiej w ziemię. Także efekt był dopiero po czasie, tak. No niby powinno być równo, wiesz?
No coś tu widać, coś się pojawia.
Nie suń się jak żółw. Patrz ładnie, że wcześniaki rosną, zobacz.
Gdzie te ziemniaki? A, tu. Sam sadziłem.
A wy się nachodzicie. A się nachodzicie.
A czekaj, faktycznie deskę zapomnieliśmy.
Pierdolcy dwa. Boże, Boże.
<laughs> Coś taka spięta.
Zaraz słonko się schowa.
No i bardzo dobrze, jest za jasno. No, zajebiście.
Co tam?
No nie ta deska, nie wiem, którą wy kurwa tam wystawiacie.
No nie ta deska, idź po drugie.
Ta? Chyba ta.
No ciągle, no ciągle, widzę.
Tutaj nasypało piorun wie ile?
To była ta.
Na pewno nie ta była.
To ta. Jestem pewien.
Dobra, baba dostała parę.
Jedna strona sypie, druga strona nie sypie, kurwa.
Co ty gadasz?
Ej, to kurwa dziś naprawdę takie dziadostwo.
Aj.
Może będzie krzykichało, będzie telepało, może będzie szło. A to będzie widać w ogóle?
Może być.
Stań! Dobra, dobra.
No i teraz dopiero sypie, słyszę.
No.
On chyba się zapchał w tych rurach zasranych. Nie wiem, czy tutaj obserwować, czy coś jakiś się lejek robi, czy jak. To
No tutaj
Mało jest.
kontrolować chyba nie ma innej opcji.
Ale gdzie mało już jest.
Sypie się ciągle?
te dozowniki jak nie przerobisz po swojemu, to chuja będzie.
Nic.
Wariować można.
Prawie się kurzyło jak.
Idź. No jakoś posadzim. Jakby nie będzie, to jakoś będzie.
Sypie coś? Nic. Ty odkręcałeś ten nawóz?
Próbuj troszkę odkręcić jeszcze. Dobra.
No zobaczymy, ja obserwuję tu, nie? Czy coś sypie w ogóle? No coś tam sypie, widać coś, ale mało troszkę. Żeby jeszcze odkręcił, co?
I to odkręć jeszcze. Weź te drzwi mi ściągnij.
Co?
Znaczy no zabierz mi sznurek.
Co? No już wiem.
Dusi się.
Oj, oj, oj.
Pilnuj go.
Coś jakby znów się sypało? Ja nic nie słyszę, żeby się sypało.
Zejdź, zobacz.
A jak ubywa w tym?
No jak nie? Zapychane, kurde.
Nie.
No jak nie? Patrz, ile się wysypało z tej rurki.
Może się trochę zbierać w tych garbach, wiesz, ale to powinno sypać.
Ciężko zweryfikować, czy się coś sypie, czy nie.
No, sypie się, sypie. No, nawet bym powiedział, że za dużo.
Ty lepiej widz.
Co, skręcić?
No, skręć.
Cały czas się sypie, wiesz?
Dobra, dobra.
Dobra, dawaj.
Połowę to Dusi się,
Dawaj, dziadek, kurwa.
Co?
ja pierdzielę, no jebanie.
No bo ja chcę wolno jechać, kurwa, bo teraz tu się nie sypie, kurwa.
Idź.
O Jezu, ten dozownik, naprawdę to jest kurwa dziadostwo.
Ale nie.
Jak wrażenia?
Ech, wszystko do dupy. To wszystko przez tego kota. O, teraz się dobrze sypie. W każdym razie tutaj dobrze. O, to troszkę za mocno nawet. Naprawdę nie ma regulacji. Weź to jakoś tak skręć. Dobra. Całkiem trzeba widzę przerobić to, wyrzucić to gówno. Pilnujcie kartofel, bo pan widzę mało będzie. Ja nie wiem, czy starczy. Powybierane tak tylko aby, aby. Ojejciu, jejciu, można zwariować. Zobacz, jak tam poszło.
No trochę poszło.
Dużo?
No, z 1/3, może więcej. Sypie się, sypie, no.
Gucio kosi trawę, czy co on robi?
Tak.
No dobrze. Całe szczęście. Aj, daj spokój z tym bykiem chodzić, kurczę.
Robi się stożek?
Widzisz coś? Weź tam włóż łeb.
Robi się lej.
Ja nie widzę, widzowie widzą. Piszcie w komentarzach, czy robi się stożek. Czy lejek, lejek.
Nie. Lej się.
Robi się lejek, to piszcie w komentarzach, bo ja nie widzę.
Zaraz spadnie.
Równowagę tracę, a ja jak pająk, kurczę, dziś. A siedzi mi się łeb na czerwono?
Nie.
No to dobrze. Wpadają gdzieś w głębinę.
Dobra, ciepła ziemia. Jeszcze deszczyk ładny zapadać.
A weź pokręć kołem, zobaczę ile wysypuje się. Kręć kołem.
Patrz, zobacz, to nie trzeba patrzeć. Zobacz, patrz, ile się wysypało.
No.
No to paprochy są, to troszkę trzeba go unowocześnić. Jego trzeba inaczej całkiem zrobić. No trochę poszło, nie gadaj, tu było 3 wiaderek. Dobra, jedziemy i idźcie tam. Chyba...
Ja biegnę.
No to chodź.
A tak. Boi się, że będzie mało. A my worek jest do
O. No jak mało wystarczy.
Obniży.
No może no zbraknie. To musi być pełna koliba. Taczko przywieziecie?
No tak. Te ziemniaki masz nabrane? To już jadę.
Jedynie co Władek dobrze działa.
No Władek tak.
No Władek to tak, to nie 30, słuchajcie. To Władek to jednak ktoś wspomniał, że jest taki było czujnik, że na biegu się nie odpalało go. Zgadza się, tam były dwa takie przewody. One najczęściej pod wpływem eksploatacji wychodziły. I wiecie, trzeba było dobrą flaszkę czasami, jak ktoś nie wiedział, postawić, żeby tę usterkę po prostu zlikwidować. Bo nie każdy wiedział, że taki czujnik jest, że przez to, że na biegu stoi, jego się kluczyk nie łączy. U nas też tak się stało na polu, że nie wiem, gdzieś ojciec nie mógł odpalić lub coś takiego nie łączyło. I te przewody się wystarczyło tylko połączyć, oni tam są nad skrzynią. Połączyć, zaizolować i już teraz można odpalać już na wszystkich biegach, jakie są. No. Zresztą zobaczcie, jak on chodzi. On chodzi jak prawdziwy weteran, no. Nie ma co ukrywać. <clears throat> 30 nie dorówna. Nie, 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 nie ma mowy. Sam komfort pracy, kurczę, komfort jazdy. Jak na ten rewers, jak na te lata 80. rewers.
Jak sadzarka?
Sadzarka w porządku, tylko ten dozownik jest do dupy. Nie dość, że trzeba to było dać te peszle
To za czyste.
przezroczyste. To nie wiadomo, ile to się sypie, raz się sypie tak, raz się sypie inaczej.
Te rury jakby były wyżej, prawda? One by z takim spadkiem schodziły. No napęd jakoś sobie daje radę. Ja mówię, to nie trzeba nie wiadomo jakiego łańcucha. No taki... Kurde, coś mi tu gryzie. Dobra, idź po ten.
Jadę po ziemniaki.
Ewentualnie tamten wysypię i nabiorę.
O, uj. O, ten duży jest. Co lecisz?
Myślisz, starczy?
No starczy, patrz ile tego jest.
Dobra, ciul, może i starczy. Proszę cię, koparkę trzeba kupić.
No, koparkę.
No, koparkę kupim.
Na 100 tysięcy 30 kupuję jakąś zasraną koparkę swoją.
A jeszcze?
Koparkę trzeba kupić jakieś 30 pier.
No, 30, kurde, no.
Ja się zwalniam.
Ja obiecałem, to kupię.
Ja...
O, zadusi!
Ojej.
Ale przyczyściło komin. Weź mi tego dynza, tutaj daj na środek. Tak, dosypam trochę nawozu. O, patrzcie, kontrolujcie nawóz.
Ile tego zasranego nawozu jest?
Wystarczająco.
Nie jest kolorowy.
Co on jest taki niebieski?
Bo bardziej ekologicznie będę z tej strony.
No.
Na samej Jaremieli.
O Jezu, ciężko z tobą.
Tak ciężko.
No dusi się.
Kuźwa, co to za lokomotywa?
Weź, weź.
Co on, kurczę?
Kurwa, ekologia! Zielony ład!
Papieża czarnego wybrali.
Patrz, się sypie.
Ty nie za mocno w dół dałeś?
Mogę podnieść lepiej.
Zadusisz tego Władka zaraz.
Bo jest troszkę pod górę.
No wiem, że trochę pod górę.
Patrz, czy się sypie, bo nie widzę.
No niby się sypie trochę. Czekaj, zobaczmy, czy zapchany jest w ogóle. Moment. Ach, to jest za nisko moim zdaniem.
Nie. Nie był zapchany. Po prostu tam się może część gromadzić, wiesz?
No może i tak, dobrze.
Odkręć jeszcze troszkę. Dobra, za dużo. Dobra. No teraz coś się sypie już.
Sypi, sypi. Leci tako, tędy, tędy. I tu wpada, i tu przysypuje. Dobrze, mamy tylko te 10 hektarów. Oj, 10 arów, no.
Robi się lejek?
Jak widzowie robi się lejek?
Bardzo malutki.
Co tam?
A, przyszedłem cię powkurwiać.
No wiesz ty co? Widzisz, ja muszę ogólnie to jakoś prosto zrobić. Ale zobacz, jakie ładne rządki. W tym roku ładnie się udało, bo ta droga jest prosta. Tu ładnie się to udało prosto posiać. Najważniejsze, żeby się nawóz sypał. Może deczko jeszcze odkręcisz? Zobacz, ile tam tego poszło.
Dobrze.
No trochę poszło.
Pokaż.
No troszkę poszło. Tak dotąd, tak o.
I tak nie wierzę.
O.
Ale ten mechanizm do dupy jest.
No.
No ja widzę, jak się sypie, a czy wy widzicie? Raczej nie.
Ogólnie chyba żeśmy już ostatnie ziemniaki sadzimy. Tutaj wszyscy już w okolicy posadzili. No nam to zawsze schodzi. Nie wiem, jak nie posadzimy 1 maja, to zawsze taki problem jest. Niby 4 rządki, ale zawsze to jakiś problem. Nie ma czasu już na nic teraz. Sypie się? O, ładnie się sypie, ładnie, no. O. Nawet słyszę, jak się sypie, prawda?
Teraz tak, teraz słychać, jak się sypie, no. Jak już kończymy, zaczęło dobrze pracować. O, ładnie sypie, no. Ładnie sypie. Spada ziemniaczek i widać też nawóz, no. Tak ma być.
Sypie się ładnie, prawda?
Teraz tak.
No, teraz jakoś się rozsypało, nie wiem. Może mi się zdaje, może być tak granulować, wiesz? Bo tutaj przy Jaramili są większe granulki. I może przez to, bo tam saletra takie były... Oj, paprochy. No też saletra bardzo drobna jest. Pszenica bardzo fajnie rośnie. Nawet chwastu nie ma. No, bo u mnie ekologia. Patrz, zobacz, nad pszenicy chwastu nie ma. Widzisz?
Wolno nożem rozkroić.
Proszę?
Nożem można rozkroić.
No można.
Wystarczy?
No starczy.
Tak. Tak.
Co nie?
Daj tam nożyk masz, parę rozkroję na chwilę.
Ej, Bosiu. Patrz, jak drogę ładnie ściąłem. Widziałeś? Patrz. Zobacz, jak tu zielony ład u nas jest, o.
Dobrze, starczy. Ile my tam zostało nam?
Ale tu się kurwa sypi. Ja
Dobra, jest.
Jedź. Ho, jak na statku.
Uważaj, żeby ci rękę nie wciągnęło na koniec.
O kurde! Worek więcej weź! Worek więcej! Kuźwa mać, zaraz coś przyjdzie i zabierze.
To powinno być zabronione, kurwa, wypuszczanie tego.
No, co się...
Powinno być zabronione. Dalej się sypie. Zakręciłem całkiem.
Może ty odkręciłeś?
No gdzie się odkręciłem?
No.
To nie powinno być tam w sprzedaży to gówno. Patrz, widzisz zamknięte, widzisz?
No zamknięte?
No tak to wygląda zamknięte, no. Sypie się, nie sypie się, jest. Zbierać kartofle.
Super sprawa.
3. Weź, proszę cię, nie dobijaj.
Nie ma lepszego.
Ale porażka, ja pierniczę. No nie powiem, wysiało. Ja myślałem, że to jakieś precyzyjnie będzie. Ktoś tam pisał, to musiał być droższy niż sadzarka, no nie przesadzajcie.
Będziesz szedł na podwórek, to jeszcze koło pomnika postawię.
Naprawdę.
Dobrze.
Powinna być jakaś precyzja, coś. Z jednego się sypie, patrz, patrz, co to jest, zobacz, patrz.
Ja idę do mnie robić.
To wygląda mi na totalną porażkę. Widzisz to?
Co?
Jakby prawa strona mocniej sypała?
Właśnie, no ale tak patrzyłem, że...
No tak na ziemi wyglądało mniej więcej równo, no.
No. No tak, wcale nie sypie.
No nie wiem, ciężko.
Ta druga strona sypie. Nie polecam nikomu. Jedna strona sypie. Czego jedna strona sypie? Mieszacz jest. No i żeby chociaż się nikt nie skusił na takie coś. Widzisz, patrz.
No i teraz sypie.
No teraz sypie, zobacz, widzisz, elektroniczny teraz, tak?
No tak. Musisz wyłączyć silniczek 12-woltowy.
Weź. W bebechach się nie mieści. Niech schodzi. Chciałem troszkę lżej, a wyszło jak zwykle. Jak z kotem, kurwa, że zdech.
Komarów pełno jest, nie wiem.
Nie, w ogóle jakiś ten rok ciężki, powiem ci. Patrz. Owsa zbrakło, kartofle <laughs> ledwo co się posadziło, rozsady nie ma.
Ale ziemniaków nam zostało w...
No i to źle wróży. Źle coś wróży tam. Mam dziwne uczucie, że coś jest nie tak. Coś się szykuje.
Napisz książkę, ja ją wydam.
Będę może musiał.
Przypowieści pana Kota. Widzenia pana Kota.
Widzenia. Dobra, ja biorę szlaf i myję.
Dobrze.
Myję i kończymy chyba ten odcinek. Także
Jak dozownik? Dla kogo jest ten dozownik? Cena 650 zł z wysyłką.
wiesz co, to jest przesada. <clears throat> Ja to zrobię, ja to muszę zrobić dobrze. To nie może być takie gówno. Ja to podcinam, ja sekcję zaczepię z tego. Z siewnika zbożowego. Dwie oddzielne sekcje. Jakbym miał troszkę czasu, ja bym to zrobił. Tylko ja myślałem, że wiecie, kupię gotowe. Jak to nie jeden mówi, daj komuś zarobić. Widzicie, tak to jest, jak to daj komuś zarobić. No. Daj komuś zarobić. Jak ktoś gówno robi, ja się tylko denerwuję, no. Nawóz się sypał, no trochę wysypało się. To było 25.
Ale kiedy i gdzie? <laughs>
Kiedy i gdzie? No tak patrzyłem, oglądałem się, to widać było, że się sypało. No.
No tak widać.
Ale może i przerwy były jakieś, to też nie jest, nie wykluczam tego. Także co, moi drodzy, do następnego.